Jestem wiceprzewodniczącym Ra Rady Wojewódzkiej i członkiem Rady Krajowej. Tu Państwo zachodzicie w głowę, jak to się stało, że zostały sfałszowane wybory. Ja pochodzę ze Sztumu. Burmistrz Sztumu zawsze cztery kadencje wygrywał tylko ledwo, ledwo. Teraz wygrał w pierwszej turze, ponieważ pod komitetem wyborczym jeden samochód obrócił czterdzieści dwa razy. Po co robić drogi? Drogi do Białej Góry, gdzie są najładniejsze widoki, są zarośnięte. Lakier drapie, yy, znaczy krzaki drapią lakier samochodu. Podwozie, dziury niszczą podwozie. Ale po co burmistrz Sztumu ma robić te drogi? On wystarczy, żeby chodziło kilka samochodów i, i po czterdzieści dwa obroty i on już ma wygrane. On po raz pierwszy wygrał w Struglach. Podobnie, proszę Państwa, jest z P S L-em. Oni również na wsiach tak kursowali. Po co oni mają rolnikom pomagać? Oni pomagają tylko swoim. Ich, ich, prac, ich członkowie mają po trzy, cztery yy, ciągniki, po dwa kombajny, a ludzie, którzy mają po dwadzieścia, trzydzieści hektarów, przyjdzie im orać sochą niedługo. Takie mamy właśnie dzisiaj warunki. I jestem tu z wami, byłem zawsze yy, w Solidarności. Nigdy tego ideału nie zdradziłem i nie zdradzę. Natomiast chciałbym kilka słów odnośnie tego pana, który nas poucza w telewizji, który grozi palcem. Pan prezydent Komorowski. On był w Sztumie. Yy, rozmawiałem z nim o złej, złym traktowaniu rolnictwa, że rolnictwo jedną trzecią status swój traci. Pan Komorowski wezwał tutaj od was państwo yy, Sławomira Rybickiego, sekretarza stanu: panie ministrze, szybko tutaj pomóc Solidarności Rolniczej. Jak przyszliśmy pod zamek, yy, sekretarz stanu uciekł w te, w labirynty zamku. Nas zostawił rolników na tym, a w Sztumie od czterdziestego piątego roku rządziła komuna, teraz rządzi postkomuna i ludzie z prawicy Solidarności nie zostali spuszczeni. Ja jestem członkiem Rady Krajowej. Dzwoniliśmy z Rady Krajowej do pana prezydenta. Odebrał jakiś tam, yy, znaczy się, od spraw tam yy, marketingu. Po, po co, po co prezydentowi marketing? Sztumski burmistrz przed tym sprzedawał za Zantyrem kapustę. Czyżby pan prezydent też sprzedawał kapustę, skoro mu człowiek od marketingu jest potrzebny? Niech on sobie przypomni o obietnicach. Może tu jest jakieś y, uczciwe y, Znaczy się telewizja, która to przekaże. Co obiecał sztumskim rolnikom? Dlaczego ucieka? Dlaczego kłamie? To jest chyba najbardziej zakłamany człowiek. On nie jest już żadnym autorytetem. On jest tak jak Tusk. Czy on też będzie uciekał pod spódnicę Führera Angeli? Chyba do Moskwy ucieknie, bo innego wyjścia on już nie ma. Dziękuję Państwu bardzo. Bądźmy razem. Nie zginiemy! Nie zginiemy! Nie zginiemy!
Komorowski zdrajca Polski! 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 Komorowski zdrajca Polski!
Komorowski!
Postaw krzyżyk!